Witam Państwa bardzo serdecznie. Ponownie zaczynamy kolejną część gorących pytań telewizji w Polsce kropka p l. Drodzy Państwo, zastanowimy się dzisiaj nad przyszłością, ale też nad tym, co dzieje się u Jarosława Gowina. Podobno jest trzecim filarem zjednoczonej opozycji, choć jeśli chodzi o zjednoczenie, to już chyba trzeba tutaj postawić pewien cudzysłów. No cóż, w którą stronę, co rozgrywa, kogo rozgrywa Jarosław Gowin? Zapytam dzisiaj naszych gości Marcin Wikło. Bardzo serdecznie, Marcinie, witam.
Dzień dobry, witam.
Oczywiście Tygodnik Sieci, Kuba Maciejewski, który już jest. Jest Kuba Maciejewski. Dzień dobry, Kubo, witam cię bardzo serdecznie.
Dzień dobry, witam.
No właśnie, zaczniemy, zaczniemy od ciebie w takim razie, Jakubie. Ostatnio pan Gowin powiedział takie zdanie, że jeżeli ktoś będzie chciał ten projekt, ten projekt, czyli Zjednoczonej Prawicy, zakończyć, to chce się zobowiązać wobec was, mówił to na Kongresie Porozumienia pan Jarosław Gowin, że zbuduje inne alternatywne scenariusze i będę w tym skuteczny, powiedział Jarosław Gowin. O innych scenariuszach mówi się od dawna, a to, że z list P S L u wystartuje, a to, że stworzy coś, coś własnego. No, pewne pomysły pana Gowina uciął pan Marek Sawicki tutaj w tym studio w piątek, twierdząc, że pociąg do P S L u już panu Gowinowi odjechał. Jak ty sądzisz, w którą stronę pójdzie Jarosław Gowin?
Faktycznie te, te słowa Jarosława Gowina były jednoznaczne, że już pewne rozmowy były prowadzone, że to jest pewne. Z drugiej strony także wczoraj w telewizji w Polsce kropka p l w porannej rozmowie Jan Strzeżek, wicerzecznik i zaufany człowiek Jarosława Gowina, zapewniał, że takie rozmowy nie były prowadzone. Może więc były prowadzone bez wiedzy bliskich współpracowników Jarosława Gowina. No, wiele wskazuje na to, że niekoniecznie Koalicja Polska jest jedyną alternatywą dla, dla Porozumienia, ponieważ wystarczy garstka niezadowolonych posłów z Platformy Obywatelskiej czy z ruchu Hołowni być może, żeby, żeby już coś zrobić. Tylko też powiedzmy sobie wprost, Jarosław Gowin przy naszej może ocenie jego no, przywiązania bądź nieprzywiązania do spraw Polski, do tego, że przedkłada często, naszym zdaniem bardzo często, interes partyjny ponad interes krajowy, to jednak trzeba mu oddać, że technicznie on, mając tę garstkę posłów okrojony przez kryzys w Porozumieniu, nadal jest bardzo skuteczny i gra powyżej tych takich dopuszczalnych, wydawałoby się dla niego, narzędzi. Atakuje ostro, ma wysokie ambicje. Także myślę, że ta rozgrywka jest naprawdę niepewna co do, co do jej końca, co do jej puenty.
No cóż, rzeczywiście wszystko może się jeszcze zmienić, jak, jak to mówią, ale Marcinie, teraz do ciebie się zwracam, bo też płyną takie sygnały ze strony innych partii opozycyjnych, między innymi przedstawicieli chociażby Platformy Obywatelskiej, że jakby czas na paktowanie, czy mówiąc bardziej sportową terminologią, okienko transferowe mogło się już dla niego zamknąć. Czy on jest po prostu obrotowy, że może się przydać pan Jarosław Gowin opozycji w innym momencie?
No ale to zaraz, to to okienko było otwarte, nie było otwarte, były jakieś dogadywania, czy nie były dogadywania? Mnie się tutaj dwa takie powiedzenia na Jarosława Gowina cisną na usta, to znaczy po pierwsze człowiek, który w życiu słowa prawdy nie powiedział, a po drugie no dla każdego coś miłego, tak?
Mhm.
Więc jeżeli on tutaj wychodzi, mówi ja jestem murem za Zjednoczoną Prawicą, a z drugiej strony pisaliśmy o tym z Markiem Pyzą w tygodniku Sieci, że w dwa tysiące dziewiętnastym roku on swoim działaczom powiedział, to jest na pewno ostatnia kadencja z Prawem i Sprawiedliwością, kolejnej nie będzie.
Mhm.
Musimy się ustawiać tak, żeby nabrać pewnej masy, nabrać finansów, poustawiać się w różnych instytucjach, wziąć pod siebie jak najwięcej tych instytucji po to, żeby zbudować struktury. Po to było między innymi przejęcie ochotniczych hufców pracy, teraz budowanie takiej paramłodzieżówki na, na podstawie tych ochotniczych hufców pracy, żeby właśnie mieć, mieć na tyle siły, żeby wyjść ze Zjednoczonej Prawicy.
Mhm.
Jarosław Kaczyński nie zapomni Gowinowi tego, co wydarzyło się w ubiegłym roku. To, to parcie do tego, czym zresztą dzisiaj chełpi się Jarosław Gowin, aby wybory korespondencyjne się nie odbyły. Można oczywiście dyskutować, czy to był dobry pomysł, czy niedobry. Takie mieliśmy wtedy realia, natomiast Jarosław Gowin wtedy prowadził szerszą grę, również z Polskim Stronnictwem Ludowym.
No właśnie.
Tak naprawdę chodziło o to, aby on został marszałkiem Sejmu, żeby zmieniła się większość sejmowa i aby do wyborów prezydenckich nie doszło.
Mhm.
Jeżeli nie doszło do, by do wyborów prezydenckich, to wybory prezydenta, który ustąpiłby z urzędu, no bo wygasłaby jego kadencja, przejąłby marszałek Sejmu. Więc to jest jakby bardzo prosta układanka.
Sejmu. Mhm.
Ambicje Gowina niewątpliwie są prezydenckie i ja nie sądzę, żeby on jeszcze te te plany porzucił. Natomiast politycy pokroju Jana Strzeżka to nie są osoby, które, do których słów bym się jakoś tutaj nadmiernie przywiązywał. Należy ich pytać o pewne rzeczy, a potem rozliczać z tego, że mówią po prostu nieprawdę.
Myślę, że to lekkie załamanie w dwa tysiące dziewiętnastym roku na późną jesień wynikało również z faktu, że sam Jarosław Gowin zdobył, tu cytuję, piętnaście tysięcy głosów.
Trzy razy mniej niż w poprzednich wyborach, tak? Więc on oczywiście zasłaniał się tym, że, że pracował na swoich, na swoich ludzi i tak dalej, ale czynny wicepremier, który zdobywa piętnaście tysięcy głosów, świetnie znany w Krakowie, to jest wynik żenujący.
No to też bardzo wiele. Świetnie znane w Krakowie przecież. Dokładnie, znam radnych miejskich, którzy zdobywali więcej.
O to, to.
Kubo, słuchaj, ale jeszcze jest jedna rzecz, która, która mnie tutaj cały czas zastanawia, a mianowicie ile rzeczywiście szabel ma Jarosław Gowin. On chełpi się tym, no chociażby przy ostatnim głosowaniu przeciwko pani Staroń, jak się okazało, no to tych szabel razem z szablą Gowina było dziewięć, prawda? No jeszcze dochodzących dwóch posłów, którzy jakby nie są formalnie w tym momencie w Porozumieniu, ale powiedzmy, że współpracują. Ale mówi się w Porozumieniu i też w nowej partii Adama Bielana, że tak naprawdę to, to jest jeszcze ciągle wotum zaufania, ale jak przyjdzie co do czego i będzie głosowanie, które będzie skutkowało wyjściem z koalicji, to tych szabel będzie mniej. Jak sądzisz?
<clears throat> Drodzy Państwo, co do intencji Jarosława Gowina, no to nie mamy wątpliwości, że jest to człowiek, który już chce się pożegnać ze Zjednoczoną Prawicą, ale na świetnych dla porozumienia warunkach, a więc chce się Jarosław Gowin stać takim nowym P S L-em, partią, która będzie potrafiła wchodzić w koalicję z różnymi środowiskami, tylko może z tym wyjątkiem, że także z prawicą, a P S L tego nigdy nie robił. Partią, która będzie języczkiem uwagi, która będzie zawsze potrzebna z tymi kilkoma procentami poparcia, żeby mieć większość. I Jarosław Gowin precyzyjnie tę politykę realizuje. Można też krytykować go za no, fatalną reformę szkolnictwa wyższego, gdzie umocnił bardzo wiele negatywnych tendencji. Dzisiaj płacimy za to, bo na kolejnych uczelniach wybuchają jakieś L G B T-owskie pomysły z zaimkami. No można by mnożyć tych zarzutów, a sukcesy Gowina są przereklamowane. Natomiast nie można mu odmówić tej skuteczności w politycznej kuchni. No ta młoda prawica, ta jego młodzieżówka jest najlepszą młodzieżówką prawicową, jeśli chodzi o skuteczność. Świetnie ubrani młodzi, aktywni w lokalnych samorządach ludzie, którzy znają się na tych swoich gminnych, powiatowych, miejskich sprawach, są naprawdę bardzo pracowici, są nieźli medialnie, w mediach społecznościowych, w lokalnej społeczności. Ja o tym mówię dlatego, że oprócz jakby łatwo jest nam wieszać psy na Jarosławie Gowinie, ale też trzeba zwrócić uwagę, żeby reszta tej Zjednoczonej Prawicy odrobiła swoją pracę domową i też budowała struktury tak skutecznie i z, takim, z taką determinacją jak Jarosław Gowin. Owszem, Gowin, go, ostatnie zdanie, Gowin zdobył mało głosów w Krakowie, no ale on ze słabych list wyborczych aż dziewiętnastu parlamentarzystów wprowadził do Zjednoczonej Prawicy, no to jednak to za to płacimy rachunek, że tak dobrze mu się to udało zrobić.
Ja, ja też powiem tylko jedno zdanie, że a propos tej młodzieżówki znałem kilku, nie będę wymieniał nazwisk, kandydatów PiSu na prezydentów dużych miast w wyborach samorządowych, którzy mówili, że więcej pomagała im młodzieżówka Gowina niż własna partia. Choć powiem ci, Kubo, że oczywiście reprezentujesz krakowski punkt <laughs> widzenia na tę sprawę i rzeczywiście Gowin ciągle jest w polityce, ale Marcin Wikło chciałby też powiedzieć na ten temat jedno zdanie, widzę.
No tak, on jest i chce być w polityce ciągle i chce być ważnym politykiem, więc jakby on czuje...
I nikt mu tego nie odbiera chyba w tym momencie.
Nie, nie, natomiast jakby no, czuje Są dwie rzeczy. On czuje, że w tym momencie jakby pewna koniunktura prawicy, bo to jest połowa drugiej kadencji, to jest jakby naturalne, więc koniunktura Zjednoczonej Prawicy trochę odpada i być może nawet ten projekt w tej formule, którą znamy, się, się kończy, do czego on sam też jakby no, usilnie doprowadza. O tym mówiliśmy przez ostatnie kilka minut, ale tak naprawdę wyjście z rządu i, i powrót do rządu spowodowało, że on może chodzić i opowiadać, i robi to rzeczywiście, że w jakiś sposób ograł Jarosława Kaczyńskiego.
Mhm.
To jest pewna nielojalność w tym układzie między Jarosławami w Zjednoczonej Prawicy i, i wydaje mi się, że takie są ambicje tego polityka, żeby ciągle być istotnym, to znaczy takim, takim niezłomnym. Tak? Kiedyś on, kiedyś on był uważany za jednego poważnego kontrkandydata i, i jakby rywala do, Donalda Tuska w Platformie Obywatelskiej, wtedy kiedy na kongresie stanął naprzeciwko niemu, przegrał te, te wybory, ale, ale to on, on jeden się odważył jakby sprzeciwić wodzowi i tutaj też on chce być tym takim niezłomnym, tym, który stawia opór, tym, który nie zgadza się na pewne rzeczy.
Mhm.
To oczywiście pe- pewnie będzie skutkowało pewną popularnością, no ale na razie mówimy o arytmetyce sejmowej i, i my mówimy, czy cztery szable przy nim, czy, czy dziewięć i tak dalej. Wydaje mi się, że przed nami bardzo duży blok głosowań, bo to będzie ponad sto ustaw głosowanych w ramach Polskiego Ładu. No i zobaczymy, na której ta większość się załamie.
Mhm.
Formalnie teraz Zjednoczona Prawica rzeczywiście większości nie ma, jest dwieście dwadzieścia dziewięć posłów w klubie, ale czymże jest teraz większość? No jest tym, co, co uda się uzbierać na konkretne głosowania.
Na konkretnym głosowaniu.
To jest duża praca przed Ryszardem Terleckim, czyli szefem klubu. To są pewne wykonywanie telefonów, negocjacji, nakłaniania do konkretnych projektów i to jest oczywiście możliwe nawet poza swoim klubem. Ale wydaje mi się, że o ile, że ta, ta składka zdrowotna dla, dla przedsiębiorców to jest taki, to będzie taki test, bo to jest jakaś ogromna kość niezgody pomiędzy Prawem i Sprawiedliwością i Porozumieniem i wtedy się tak naprawdę okaże, czy Jarosław Gowin jest przy Polskim Ładzie, pod którym się popis, podpisał i który współtworzył, czy jest problem z większością Zjednoczonej Prawicy.
Mhm. No, tymczasem sam Jarosław Gowin twierdzi, że największym problemem jest brak szacunku na przykład.
No i że czuje się wypychany i tak dalej.
I rzecz.
No, no więc właśnie mówię, no to czy, czy on się czuje wypychany, czy sam się wypycha, czy stawia się obok Zjednoczonej Prawicy, no to według mnie to jest kwestia nomenklatury w tym momencie.
No to nie posłuchajmy chwilę w takim razie pana Jarosława Gowina.
Musimy się zastanowić, dlaczego nasz klub się zmniejsza, bo to nie jest moim zdaniem za mało rozmów, za mało wzajemnego szacunku.
No to dlaczego? Dlaczego? Niech pan powie. To są kwestie.
Pan redaktor zasugerował, że porozumienie będzie następne. Nie ma takich planów, jeżeli chodzi o mnie i w, o moje decyzje i decyzje moich współpracowników. Natomiast są rzeczywiście w obozie Zjednoczonej Prawicy tacy, którzy liczyli na to, że uda się zbudować większość parlamentarną bez porozumienia. Mówiono, że bez porozumienia już wkrótce PiS będzie miał dwieście czterdzieści posłów. No, z porozumieniem mamy w tej chwili dwieście dwadzieścia dziewięć.
No właśnie, przyszłość rzeczywiście, rzeczywiście jawi się dość ciekawie. Marcin wspomniał o tym, że może to jest moment, w którym kończy się pewna formuła Zjednoczonej Prawicy, bo naprawdę dziś mówi, mówienie o Zjednoczonej Prawicy no rzeczywiście może budzić śmiech. To co? Kończymy tę imprezę, powinien powiedzieć ktoś z Prawa i Sprawiedliwości, może trzeba się jakoś przebudować. Oczywiście do wyborów dwa lata, to ocean czasu, choć z drugiej strony
Do wyborów dwa lata pod warunkiem, że będą w parlament, w konstytucyjnym terminie.
w konstytucyjnym terminie, no więc właśnie. Więc pytanie, co dalej? Jak myślisz, Kuba, może to jest czas na pewne przebudowywanie się, chociaż rzeczywiście z drugiej strony najbliższy blok głosowań, który rzeczywiście może budzić grozę ilością ustaw i ważnych rozstrzygnięć dla Polski.
Z jednej strony jest na stole, może nie na pierwszym planie, ale jest na stole scenariusz wcześniejszych wyborów bardzo trudny do zrealizowania, bo tu trzeba dwóch trzecich poparcia parlamentarzystów. Natomiast tutaj by Jarosław Gowin mógł się nieźle przestraszyć. Oni pod pozorem tego, że martwią się o czwartą falę pandemii, by głosowali przeciwko, jak zapowiadają w ostatnich dniach. Natomiast problem też polega na tym, że Jarosław Gowin dał sygnał takiemu planktonowi w PiSie, że słuchajcie, każdy, kto odejdzie, to teraz będzie pięciokrotnie większym problemem dla Jarosława Kaczyńskiego, gdyby odchodził bez tego, bez tej wolty porozumienia. Czyli jeśli Zbigniew Girzyński z dwojgiem posłów teraz sobie wychodzą często z prywatnych problemów albo z takich, jak u pani poseł, już nie chcę mówić, nie do końca zrozumienia kontekstu politycznego i gry w Unii Europejskiej. Oni sobie wychodzą, bo im się coś wydaje, to przed, nazwijmy to tak mocno, zdradą Jarosława Gowina, by tego nie zrobili, bo nie mieliby takiej siły, bo można by ich po prostu wykopać i zapomnieć. A teraz, kiedy jeszcze brakuje Jarosława Gowina, to każdy pojedynczy poseł w PiSie może powiedzieć, a mi się też coś tam nie podoba, byłem w drugim rzędzie na zdjęciu grupowym, a chciałem być w pierwszym, to ja też odchodzę tu w imię jakiegoś tam ideału. Więc faktycznie Jarosław Gowin uderzył w mur Zjednoczonej Prawicy i to pęknięcie może być głębsze i może mieć jeszcze większe skutki.
Będzie miało, Marcinie?
Nie wiem, czy będzie miało, natomiast tutaj absolutna zgoda z Kubą, że pewnie byśmy nie rozmawiali o pośle Girzyńskim, o pani poseł Janowskiej i o panu Czartoryskim, gdyby to nie był ten moment. I ja zawsze wracam do tego momentu, kiedy w dwa tysiące dziewiętnastym roku ogłoszono wyniki poszczególnych ugrupowań. Prawo i Sprawiedliwość zdobyło tyle procent, ile zdobyło, zdobyło tyle mandatów, ile zdobyło i wtedy Jarosław Kaczyński powiedział: za mało, to jest za mało.
Dokładnie tak.
On wiedział, że będzie zakładnikiem i z jednej strony dziewiętnastoosobowej frakcji Zbigniewa Ziobry i z drugiej strony dziewiętnastoosobowej frakcji Jarosława Gowina, ale też w kilku wywiadach w później, późniejszych dla tygodnika Sieci Jarosław Kaczyński mówił, że no ze Zbigniewem Ziobro ta relacja jest taka szorstka, jest nacechowana pewnymi tarciami, natomiast to są rzeczy w polityce do ułożenia, natomiast prawdziwy kłopot jest z tą drugą stroną.
No i, no i, ty, i, i zobaczymy.
Tutaj myślał o Jarosławie Gowinie.
Myślę, że mam nieodparte wrażenie, że w ciągu kilku najbliższych dwóch, trzech miesięcy dowiemy się naprawdę wszystkiego, co z tej układanki, z tego gambitu wyjdzie. Bardzo serdecznie dziękuję. Marcin Wikło był moim gościem oraz Kuba Maciejewski.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję, Kubo. No, zaczynamy za chwilę kolejną część gorących pytań telewizji w Polsce kropka p l po krótkiej przerwie.